Dzień dobry. Ten temat, którym zajmiemy się dziś w programie Reagujemy, widzowie T V P trzy Warszawa już znają. Reporterzy telewizyjnego Kuriera Warszawskiego nieraz już informowali o sytuacji w Parku Bródnowskim, a chodzi o budowę kolejnego, drugiego pawilonu. Ma powstać w nim toaletę i kawiarnię. No i pytanie w takim razie, czy rzeczywiście ten pawilon powstanie. Dlaczego? Ponieważ mieszkańcy już raz próbowali zwalczyć to, co próbują władze dzielnicy. To było w dwa tysiące osiemnastym roku. Wczoraj złożyli mieszkańcy petycję do Urzędu Dzielnicy, którą podpisało sto osiemdziesiąt osób. Urząd Dzielnicy z kolei rozmawia, a my reagujemy. Bartłomiej Feretycki, dobry wieczór i dzień dobry też w sumie. E, zaczynamy program Reagujemy, a z, z, ze mną są e, moi Państwa goście. Bartosz Wieczorek, prezes Stowarzyszenia Tar- Razem dla Targówka, Mariusz e, Głowacki, Stowarzyszenie Razem dla Targówka, Magdalena e, Bagińska, mieszkanka Targówka, e, pan Rafał Suchocki, radny niezależny, a także jest z nami pani Aneta Wyczółkowska, radna dzielnicy Targówek, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry. I pani Katarzyna Górska-Manczenko, zastępca burmistrza dzielnicy Targówek. Dzień dobry wszystkim. I pierwsze pytanie do pana, a mianowicie sześć lat już mieszkańcy walczą, jeżeli chodzi o Park Bródnowski. No i czy władza słucha państwa postulatów?
Niestety od początku nie ma dialogu społecznego, to jest najgorsze, kiedy w pierwszych planach urząd zaproponował cztery pawilony, olbrzymią mediatekę na granicach parku, rolkowisko przez środek i wiele innych atrakcji, to wszyscy złapaliśmy się za głowę. My chcemy tutaj parku. Nie chcemy tutaj betonozy, na której tutaj stoimy. To jest przykład największej betonozy. Tutaj ten i betonowy pawilon, i kostka brukowa, która jest tutaj wylana, ta alej, aleja pożarowa. I teraz jak słyszymy w kolejnym etapie jest planowany, bo już jest rozrysowany, jest plan drugiego pawilonu. Jest, jest planowany, proszę mi nie przerywać, emocje widzę biorą górę. Jest on rozrysowany w planach, proszę bardzo, nie ma na niego środków, ale my chcemy jasnej deklaracji od pani burmistrz, że jeden pawilon w ogóle nie powstanie, niezależnie od jakichkolwiek środków, bo powstaje już jeden pawilon, który będzie czynny do pierwszej w nocy, z ogródkiem piwnym i co najważniejsze, miała być ogólnie dostępna toaleta. Teraz dowiadujemy się z przetargu dzielnicy, że o tym, czy toaleta będzie bezpłatna, zdecyduje najemca. No nie tak się umawialiśmy, drodzy państwo.
No skoro pani burmistrz się wyrywa do odpowiedzi, to pozwolą państwo, że do pani burmistrz przejdziemy od razu. Pani powiedziała, że projekt nie jest rozplanowany. To w takim razie na jakim etapie jest projekt, skoro mieszkańcy nie chcą tego drugiego pawilonu?
Szanowni Państwo, w tej chwili trwają e, prace pierwszego etapu modernizacji Parku Bródnowskiego, między innymi budowa pierwszego pawilonu, który tutaj jest i jedynego na ten moment, który jest planowany. Ten pawilon jest e, głosem mieszkańców. Tutaj wcześniej było nie, takie miejsce, które nie wyglądało efektownie, czasowa kawiarnia, kawiarnia, która funkcjonowała tylko i wyłącznie w okresie e, jesienno-wakacyjno wakacyjno-jesiennym, była sezonowa. Natomiast mieszkańcy oczekują od nas tego, żeby tutaj można było się napić kawy, herbaty całorocznie. W, park, w parku funkcjonuje lodowisko. Lodowisko, z którego korzysta około czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców w sezonie. Ci mieszkańcy, nie tylko mieszkańcy Targówka, mieszkańcy całej Warszawy chcieliby skorzystać z takiego zaplecza właśnie, jakim jest pawilon. No, zimą nie jesteśmy w stanie przejść z innego obiektu, który nawet znajduje się tu blisko Kondratowicza, i sprawdzić, czy nasze dziecko korzysta z lodowiska, czy nie, czy jest bezpieczne. Natomiast tu będzie tak można zrobić. Jak Państwo widzą, modernizacja parku trwa. Przede wszystkim to są także likwidacje barier architektonicznych. Co widać, mamy też pergole. Za chwilę planujemy nasadzenia, będą tutaj nowe krzewy, nowe byliny, więc ta modernizacja postępuje.
Dobrze, to w takim razie e, pani już e, burmistrz się wypowiedziała, zastępca burmistrza dokładnie, to w takim razie pytanie do pana. E, czy państwo często się widzicie na jakichś spotkaniach, czy rozmawiacie dość często, czy urząd dzielnicy e, e, chce rozmowę, czy państwo chcą rozmowę, jak to wygląda?
Tak naprawdę sprawa parku zaczęła się w dwa tysiące osiemnastym roku. Wówczas przeprowadzono konsultacje społeczne w tej sprawie i strona społeczna wyraziła jasne stanowisko, to znaczy brak rewolucyjnych zmian, modernizacja w zakresie terenów zielonych, renaturyzacja zbiorników wodnych. Plany, które urząd przedstawił już po konsultacjach, były biegunowo dalekie od stanowiska, które mieszkańcy wyrazili w konsultacjach. I to, co mamy dzisiaj, tutaj pani burmistrz mówi o tym, że to się zazielenia, że wcale nie jest tak źle, proszę zobaczyć. Tak się zazielenia Park Bródnowski. To jest ogrom, ogromny betonowy plac manewrowy, który znajduje się parędziesiąt metrów stąd. Żeby wy, wybudować ten betonowy plac manewrowy, trzeba było wyciąć kilka rzędów y, żywopłotów i w to miejsce zaserwowano mieszkańcom y, betonowy plac. Proszę samemu w takim razie ocenić, jak y, urząd słucha głosu mieszkańców.
To zostawiamy, e, zostawiamy to państwa ocenie. E, skoro panie też się e, chcą wypowiedzieć i jakąś ripostę do tego, to bardzo proszę, ale krótko.
E, tak, nie mogłoby mnie tu nie być, ponieważ właśnie tu mieszkam, biegam i też uczestniczę w kulturze, która tu się odbywa. Rozmawiamy z mieszkańcami. Przykładem była szklarnia, która tutaj stała z inicjatywy Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Niestety spały tam osoby bezdomne. Zdemontowaliśmy tą szklarnię, przestawiliśmy ją do instytucji kultury. Także absolutnie nie. Ja chciałam zaproponować przewodniczącemu Komisji Rozwoju o taką rozmowę, takie spotkanie, ponieważ nie do końca też jesteśmy świadomi, że to etapowanie się zmienia. Dlatego, bo w czwartym etapie miał powstać wybieg psi, on już powstał, miał być grill przeniesiony, został przeniesiony i co jest najważniejsze jeszcze, Pani burmistrz, to ja jeszcze tylko dodam.
Proszę właśnie, tak.
W dwa tysiące osiemnastym roku były konsultacje, ale nikt nie spodziewał się wybuchu wojny za naszą wschodnią granicę, co bardzo zmieniło Bródno.
Obok w szkole w tej chwili na sześciuset uczniów mamy stu uczniów z Ukrainy. Ta ludność jest właśnie tutaj na tych polanach i w, w czasie weekendów, dlatego też sądzę, że jako Rada też będziemy inaczej myśleć o drugim etapie i nie będziemy myśleć o tym pawilonie. Ja osobiście nie wyobrażam sobie w miejscu, które w tej chwili tak naprawdę tryska energią, bo jest bardzo dużo ludzi, e, którzy tam się spotykają, aby dostawić tam jeszcze ten jeszcze jeden pawilon. Także absolutnie.
Pani burmistrz.
Ja chcę tylko powiedzieć i zaprosić. Wsłuchujemy się w głos mieszkańców, dlatego zapraszamy jako zarząd dzielnicy Targówek na spacer po Parku Bródnowskim. Ten spacer już dwunastego października w sobotę o godzinie dziesiątej. Porozmawiamy z mieszkańcami, pokażemy właśnie, jak te zmiany będą wyglądać. To jest na prośbę mieszkańców. Umówiliśmy się też na to.
No dobrze, to...
Może oddam głos, to ja w takim razie jeszcze powiem, jestem radnym i troszkę odmienny zdanie mam od zarządu. Żyjemy w antropocenie, nasz klimat się zmienia i wszystkie działania, i nawet jeżeli te konsultacje były w dwa tysiące osiemnastym roku, to już nasze podejście do przyrody się zmieniło. Już inwestycje miejskie, takie jak choćby nagradzany Park Burza, jest, odbywają się z szacunkiem do tego, co tam jest i, i, z tego, i, z, i z tego, co tam jest realizowane. Dlaczego Park Bródnowski nie ma szans na taką nagrodę jak Park Burza? Jak Park Burza?
Dlatego kolejny etap to jest naturalny plac zabaw, który będzie tutaj budowany.
Trzeba sobie zadać, trzeba sobie zadać pytanie. I tak samo mamy wiele parków, w których są realizowane imprezy, jak choćby, nie wiem, strefa ciszy w Parku Łazienkowskim. To jest akurat nazwa, nazwa, nazwa imprezy. Mamy też w parku choćby urodziny Kochanowskiego w Parku Krasińskim i nie są potrzebne do tych imprez takie betonowe wygony dla ciężarówek. Da się to zrobić w sposób całkowicie z szacunkiem do przyrody i mam nadzieję, że i mieszkańcy, i zarząd wspólnie spotkają się gdzieś po środku i wspólnie sobie taki model wypracują, niezależnie od tego, że oczywiście konsultacje były, ale konsultacje były już dawno.
Dziękuję bardzo Pani Magdaleno. Pytanie do Pani. Jest Pani mieszkanką Targówka. Czy według Pani obecnie w parku panuje betonoza?
Oczywiście, że tak. Ponieważ chociażby tutaj, gdzie stoimy, ale spojrze, proszę spojrzeć też na ten pawilon, on jest przeskalowany. Powinien być, jeżeli rzeczywiście jakiś budynek pow-, powinien powstać, powinien być wtopiony w zieleń, tak jak chociażby dzieje się to na, jest taki na, polo, na, pola, na Polach Mokotowskich, czy w Parku Praskim, czy w Skaryszewskim. Natomiast tutaj jest ogromny, przeskalowany gmach w stosunku do powierzchni tego parku. Poza tym jeszcze z punktu widzenia mieszkańca chciałabym powiedzieć, że zmiany powinny iść w kierunku zielono-niebieskiej infrastruktury. To jest nowe pojęcie dla urzędników, jak się dowiedziałam. Nie, niektórzy o tym nie słyszeli. Chodzi o to, żeby tak tworzyć przestrzeń zurbani-, parkową, czy ur-, zurbanizowaną ogólnie, żeby była przyjazna dla przyrody i dla mieszkańców. Można na przykład z takich inwestycji tutaj zrealizować renaturyzację małego zbiornika, mniejszego zbiornika, który znajduje się tutaj w Parku Bródnowskim, na wzór chociażby tych zbiorników na pol-, Polach Mokotowskich jak najbardziej. W tym, w tym kierunku, w tym duchu powinny iść zmiany w Parku Bródnowskim.
Są tutaj mieszkańcy też, mogą Państwo zobaczyć za plecami naszymi, naszych gości. No ja w sumie tak naprawdę mam pytanie do mieszkańców, bo pani burmistrz zaprosiła Państwa na spacer w niedzielę. Proszę podnieść rękę, w sobotę, przepraszam. Kto, proszę podnieść rękę, kto z Państwa wybiera się na ten spacer z panią burmistrz? A dlaczego? Dobrze, to skoro tak, to zaraz do pana podejdę. Dlaczego pan się wybiera?
No, chciałbym zobaczyć, jak się opowiada o parku, a co się w nim zrobiło. Chciałbym zobaczyć te mówienie o tym, że mamy tutaj alejkę, a tak mamy naprawdę drogę pożarową. Mamy plac manewrowy betonowy, który miał nie powstać, bo urzędnicy latami mówili, że on nie powstanie, więc niestety my byliśmy cały czas wprowadzani w błąd. Latami walczyliśmy o renaturyzację zbiornika. Miliony wydane, zniszczono betonowy zbiornik i wylano morze betonu, żeby zrobić nowe. Wydano pieniądze na system filtracji, woda jest brudna jak była. No, chętnie przyjdę posłuchać, jaka to opowieść towarzyszy temu zbiornikowi chociażby.
Dlaczego pan się wybiera na spacer?
Tak jak wspomniał mój kolega, jesteśmy zakładnikami urzędniczych eufemizmów. Mówi się, że to jest droga utwardzona, podczas gdy jest to betonowa ulica. Tam nie ma stanąć pawilon gastronomiczny, tylko toaleta z minikawiarnią albo minikawiarnia z toaletą. Co do tego, co mówiła pani burmistrz na początku, że nie ma w planach budowy drugiego pawilonu. Otóż jest on wpisany w miejscowy plan zagospodarowania, a umowa podpisana z wykonawcą zawiera wykonanie projektu architektonicznego, wykonanie tego drugiego pawilonu.
To jeszcze e, przejdziemy tutaj do pana, bo pan też podniósł rękę. Dlaczego pan się wybiera na spotkanie, z, na spacer z panią burmistrz?
Wybieram się ze względu na to, żeby się dowiedzieć e, jako mieszkaniec i reprezentujący część mieszkańców w tej dzielnicy, jako przewodniczący wspólnot, żeby spojrzeć, co będą jako realizowane na miejscu inwestycje dla mieszkańców, dla dzieci, dla innych, jak i również gdzie będzie można spokojnie skorzystać z toalety bezpłatnie dla dzieci. I jak i również wnoszę wniosek, ponieważ jest bardzo negatywnie odbierany przez mieszkańców ten grill, który jest zrobiony nie w tym miejscu, co powinien być przy głównej ulicy, gdzie matki z dziećmi przechodzą, ojcowie, a kupa ludzi pod wpływem alkoholu przy głównej ulicy tam urzęduje i zostawia kupę śmieci. Po prostu inwestycja.
Dziękuję, dziękuję bardzo pani burmistrz. Pani słyszała wszystkie te wypowiedzi, więc trzydzieści sekund na podsumowanie. Bardzo proszę, proszę powiedzieć, czy jesteśmy na drodze pożarowej, czy na deptaku.
Szanowni Państwo, przede wszystkim jesteśmy w parku, w parku, który tak naprawdę został skonsultowany z mieszkańcami i który jest miejscem, z którego korzystają mieszkańcy.
Mieszkańcy. To park centralny, park, który łączy dwie stacje metra, z którego korzystają wszyscy mieszkańcy Targówka i o tym pamiętajmy. To jest miejsce wytchnienia, miejsce, gdzie mieszkańcy przychodzą, biegają, spacerują i cieszą się z tego, że mają taki park. Park, który znajduje się w centrum naszej dzielnicy i w którym odbywają się też różne wydarzenia, z których mieszkańcy korzystają. Mamy tu piękny park rzeźby, odsłonięcie kolejnej rzeźby w najbliższą niedzielę. Serdecznie Państwa zapraszamy, więc w tym parku dzieje się bardzo dużo i to, co robimy, robimy przede wszystkim dla mieszkańców, szanowni Państwo, bo wszyscy jesteśmy mieszkańcami tej dzielnicy.
Dziękuję bardzo w takim razie. Dziękuję wszystkim za to, że Państwo przyszli tutaj i za wypowiedzi. Jak Państwo słyszeli, oczywiście tutaj emocje cały czas są, ponieważ mieszkańcy nie zgadzają się z tym, aby miał powstać tutaj drugi pawilon. W tym odcinku programu Reagujemy to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę, ale proszę też pamiętać o naszym adresie reagujemy małpa t v p kropka p l. Jeżeli Państwo uważają, że jakiś temat jest bardzo ważny i nasi reporterzy powinni się nim zająć, to właśnie ten adres mailowy jest do Państwa dyspozycji. Ja bardzo dziękuję jeszcze raz za uwagę i proszę pozostać z T V P trzy Warszawa, bo już za chwilę druga część programu Dobrego Dnia. Ja tego dobrego dnia Państwu życzę. Bartłomiej Feretycki. Do zobaczenia.